Cześć! Dzisiaj chciałam porozmawiać z Wami trochę na temat zainteresowań dzieci. Cześć, nazywam się Kasia Fręczak-Sito. Jestem architektem, mamą czwórki maluchów i zawodowo pomagam rodzicom zorganizować piękne, przyjazne i wspierające samodzielność i rozwój przestrzenie dla ich dzieci. Dzisiaj chciałam porozmawiać na temat zainteresowań dzieci, ponieważ pedagogika Montessori jest mi niezwykle bliska. Staram się edukować moje dzieci za pomocą właśnie pedagogiki Montessori i dzisiaj chciałam porozmawiać na temat zainteresowań dzieci, pokazać Wam pewne nowości na rynku, które pomagają jakby pielęgnować te zainteresowania i ułatwiają nam, rodzicom, życie. Zacznijmy od tego. Bardzo często dziecko przejawia różnego rodzaju zainteresowania, na przykład związane ze światem zwierząt, interesują go, nie wiem, pingwiny albo pająki, tak jak moje, moich chłopaków Janka i Franka, albo ptaki, tak jak Agatkę, albo kamienie, albo zadają mnóstwo pytań z na przykład co się dzieje z jedzeniem, które trafia do ich buzi, tak? I różne inne ciekawe rzeczy. Ostatnio też na przykład skąd się biorą dzieci, mnie córka zapytała i tak dalej. Te wszystkie pytania to jest tak, można powiedzieć, to jest dziedzina edukacji kosmicznej w pedagogice Montessori. Brzmi to edukacja kosmiczna, ale w tym wszystkim brzmi to, jakby to była tylko edukacja o kosmosie, ale nie jest to prawda. To jest tylko nazwa. <laughs> Jakby w tej dziedzinie jest również nauka o biologii, o zoologii, nauka o świecie, jak jest zbudowany świat, o wszechświecie, także właśnie też o tym, o tym kosmosie. Także dziecko może dowiedzieć się z tego całego działu tak naprawdę, jak działa świat, z czego jest zbudowany, jakie są rośliny, zwierzęta i dlaczego słońce świeci, a nasza Ziemia tak się kręci. I dzieci zadają nam różnego rodzaju pytania, chcemy im przybliżyć odpowiedzi na te zadane tematy, są zainteresowane czymś i chcemy właśnie ich w tym lepiej doedukować. I często brakuje nam jakichś narzędzi. Mamy jakąś książkę, szukamy jakichś książek, ale to, co ważne jest w pedagogice Montessori, to jest taka nauka też przez zmysły, czyli bardziej takie mm, aktywne działanie, uczenie się właśnie przez takie aktywne działanie. I Taką nowością, jeżeli Wasze dzieci interesują się zagadnieniami, o których Wam zaraz powiem, to nowością z wydawnictwa Egmont mam dla Was naprawdę cztery fajne mm, propozycje. To jest tak zwana biblioteczka Montessori. I tutaj mam akurat cztery takie biblioteczki i pierwsza z, z nich to są Ptaki Europy. I to zawiera aż sto pięć kart, dzięki którym rozwiniemy słownictwo naszego dziecka. Faktycznie dziecko interesuje się ptakami, jest to ciekawy temat, ptaki tam fruwają, możemy im wytłumaczyć, jak to się dzieje, jak się wykluwają ptaki z gniazd, tak, jak się rozmnażają, jak, jak się dzielą ptaki, że są takie też, które nie latają i tak dalej. I taka biblioteczka również może Wam taka pomoc przybliżyć edukację Waszych dzieci. Co znajduje się w tym zestawie? Po pierwsze, mamy takie dwie książeczki, które są według mnie bardzo fajne. Powiem Wam najpierw o tej pierwszej. Tutaj mamy opis każdego z ptaków. Często zdarza się, że dziecko nas pyta o jakiegoś ptaka, o jakieś, o jakieś zwierzę i my nic na ten temat nie wiemy, tak? A w takiej, w tej właśnie książce, w której są ptaki Europy wyszczególnione, możemy sobie poczytać o różnych ptakach, tak? Jest tu nazwa łacińska, z jakiej rodziny są te ptaki, a oprócz tego w tej książeczce na początku, co jest fantastyczne i taka sama zasada jest w każdej biblioteczce Montessori wydawnictwa Egmont, że na początku macie, w jaki sposób możecie z tymi kartami z dzieckiem pracować. I to jest super dla Was podpowiedź. Jesteście rodzicami, nie jesteście pedagogami, nie macie pomysłów na przeprowadzenie lekcji z dzieckiem, żeby była interesująca. I właśnie tutaj na początku macie różnego rodzaju etapy, w jaki sposób możecie z dzieckiem poćwiczyć. I w jaki sposób etapy też mogą Wam podpowiedzieć to, że na przykład z dzieckiem młodszym możemy zastosować etap pierwszy, a ze starszym już kolejne etapy. Na przykład e, mamy tutaj, e, mamy tutaj e, ptaki, tak? Różnego rodzaju karty z ptakami. Te karty dzielą się na takie z podpisem i na karty bez podpisu. I na przykład pierwszy etap, który możecie zastosować z dzieckiem, to dopasować, jeżeli macie malucha powyżej roku, około osiemnastu miesięcy bądź młodszego, żeby po prostu dopasował na zasadzie tego, co jest podobne, tak? Czyli dopasował um, szpaka do obrazka drugiego, gdzie znajduje się szpak.
Jeżeli macie dziecko, które uczy się już czytać, to mm, poznało dzięki Wam nazwy tych ptaków, to tutaj biblioteczka Montessori ma coś takiego jak takie karty z podpisem. I takie karty z podpisem dziecko może dopasować, także to już dla dzieci czytających. Kolejna e, bardzo fajna rzecz jest taka, że na z tyłu każdej z tych kart znajdują się takie kółka. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. E, mamy tutaj również informacje, gdzie, w jakim środowisku żyją zwierzęta. Tak? Mamy lasy, mamy środowisko wodne, tak? Lasy i młodniki. I tutaj jeszcze kilka przykładów. Mamy jeszcze wybrzeże i morze. I teraz mm, fajnie jest również przeprowadzić z dzieckiem takie ćwiczenie, które pokazuje e, klasyfikację, ok, na przykład e, szpak, tak, żyje bardziej tak w parkach, tak. E, jest również dodatkowo element z piórami, czyli co ogromnie się spodobało mojej córce, możemy dopasować pióra, tak, do konkretnego ptaka, do jakiego ptaka należy to piórko. Oczywiście to jest um, piórko y, sójki i z tyłu mamy taką kartę kontrolną, która pokazuje nam, y, ok, od jakiego ptaka jest konkretnie to piórko, czyli dziecko może sobie to skontrolować. Czyli bierzemy, rozkładamy najpierw pióra, później rozkładamy ptaki i dziecko dopasowuje, do którego ptaka to należy. A e, o krok dalej możemy, jeżeli wasze dziecko faktycznie interesuje się ptakami, tak jak na przykład moja córka, i tutaj mamy mm, nazbierane różnego rodzaju pióra y, z pta- od ptaków różnych i ona faktycznie brała te karty i sprawdzała, plus brała e, dokładnie jeszcze w tej książce e, również jest e, narysowane, e, tak, i pokazane obok pióro ptaka. I sprawdzała, ojejku mamusiu, mamy, mamy pióro właśnie tej sowy, tak? Mamy bardzo podobne pióro, prawdopodobnie od tej sowy, także ogromnie się ucieszyła, że, że to jest od sowy, że tak jest w książce pokazane e, i bardzo ją ta aktywność e, interesowała. E, jeszcze innym e, uzupełnieniem tego jest e, obserwowanie ptaków. I kolejna książka, a raczej taki zeszyt, to w którym możecie rysować ptaki. Tutaj na początku są naszkicowane, można je pokolorować.
A tutaj dalej są puste i można opisać, można narysować ptaka, jak również opisać, kiedy i gdzie widzieliśmy tego ptaka, w jakim miejscu. Na początku są rady ornitologów, w jaki sposób obserwować te ptaki, jak najlepiej i gdzie najlepiej takie ptaki obserwować. I to jest również świetna nauka obserwacji, uważności dla dziecka. Dziecko musi się skupić, musi na przykład wziąć jakąś lornetkę i dokładnie zapamiętać, jak ten ptak wygląda, żeby go szybko narysować, zwrócić uwagę na różne szczegóły. E, e, również my możemy spróbować takie ćwiczenie sami e, wykonać, nawet jeżeli nie rysujecie dobrze. E, zobaczcie, zobaczycie, e, jak bardzo nie zwracamy uwagi na co dzień na różnego rodzaju szczegóły, niuanse, które, na rzeczy, które nas otaczają i to będzie naprawdę fantastyczne ćwiczenie uważności, nie tylko dla dzieci, ale również może być fajnym ćwiczeniem dla rodzica. Kolejny temat to astronomia. Bardzo, bardzo fajny temat. Tak wygląda ta cała biblioteczka na temat astronomii i bardzo mi się podoba jeszcze w tych wszystkich zestawach z Egmontu to, że to jest w takich fajnych pudełkach, które można otwierać, przechowywać. Wiecie, że to się nigdzie tam nie wala, tylko ładnie później na półce też wygląda. Co jest, co jest fajne w tej biblioteczce z astronomii, to, że ma fajne dwie, dwie książki, w których mamy przewodnik po gwiazdozbiorach. E, także jest tutaj dokładnie e, narysowane, w jaki sposób wygląda jaki gwiazdozbiór, plus, co jest istotne dla rodzica, jest tekst, czyli można opowiedzieć o tym gwiazdozbiorze. Można obserwować te gwiazdozbiory również i kontrolować, ok, który dokładnie widzimy, bo tu jest super wszystko wyszczególnione. Również dołączona jest taka mapa nieba i e, dzięki tej mapie możemy zobaczyć, jak wygląda nasz gwiazdozbiór, jakie gwiazdy widzimy w danej porze roku. Musimy wyznaczyć północ za pomocą kompasu, tak? Fajne ćwiczenie dla dziecka, warto mieć kompas, nie tylko na komórce, ale faktycznie taki e, kompas, dzięki któremu dziecko wyznaczy północ e, i możemy sprawdzić właśnie, gdzie, jakie gwiazdy się znajdują. Jak się już zrobi ciemno, zgasimy światło w domu, wyjrzymy przez okno i skontrolujemy, ok, jakie, jakie gwiazdozbiory obecnie widzimy, jak one się nazywają. Także bardzo fajna, e, fajna sprawa dla malucha. E, Druga książka na temat astronomii, w której są opisane właśnie różnego rodzaju ciała niebieskie. Słońce, księżyc, planety. Są również bardzo fajne ćwiczenia na sam koniec, które można wykonać z dzieckiem i uważam, że jest to pozycja zarówno dla dzieci przedszkolnych, jak i dla dzieci starszych, które na pewno dużo ciekawych informacji tutaj dla, dla siebie znajdą.
I oprócz tego, tych książeczek, tej mapy nieba, mamy karty, tak? Tak jak w pedagogice Montessori jest bardzo znana z tego, że mamy różnego rodzaju karty. Również tutaj mamy karty z podpisem, jak i bez podpisu, tak? Czyli mamy karty z podpisem, bez podpisu oraz zawsze takie małe karty, które dopasowujemy, tak? Akurat tu jest, akurat tu jest tak, słońce jest akurat dobrze, czyli dziecko, które już umie czytać, dopasowuje, a dziecko, które jeszcze nie potrafi, to może dopasować po prostu kartę do obrazka, tak? Odpowiednie obrazki. Dodatkowa bardzo fajna rzecz jest taka, mamy takie fajne małe karty i z tyłu są, e, mamy kartę, z jednej strony jest księżyc, a z tyłu mamy opis. Tak? I to jest bardzo fajne, ponieważ możemy robić zagadki z dziećmi. Oczywiście najpierw musimy dzieciom to wszystko przedstawić, wytłumaczyć yy, i przeczytać, żeby ich tego nauczyć, a później, yy, a, a później zrobić z nimi taką właśnie zagadkę. Na przykład naturalny satelita Ziemi, Ziemi to jedyne miejsce w przestrzeni kosmicznej poza Ziemią dotknięte stopą człowieka. Tak? Czyli tutaj dziecko mówi, a to chyba był księżyc. O, to super, pokaż mi tą kartę z księżycem, jak ona wygląda, jak wygląda księżyc. I dziecko szuka. E, kolejną pozycją, za którą jestem bardzo wdzięczna, wydawnictwo Egmont, e, jest biblioteczka Ciało Człowieka. E, co ona zawiera? Zawiera naprawdę fantastyczną rzecz. Zawiera takie filcowe elementy, które oznaczają różnego rodzaju organy w ciele człowieka, tak? Wyglądają one w ten sposób. I po co one są? Po to, że do całej, całej tej biblioteczki Ciało Człowieka jest załączony taki duży plakat. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Taki, no naprawdę jest bardzo duży. Jest zarówno chłopiec, jak i po drugiej stronie jest dziewczynka. I e, polega, ma to polegać po prostu na tym, że dopasowujemy e, po prostu części e, te filcowe do tego plakatu. Bardzo fajne, e, bardzo fajne ćwiczenie dla malucha. E, również te filcowe elementy możemy najpierw dziecku pokazać na sobie, tak? Gdzie my mamy mózg, gdzie mamy serce, e, gdzie mamy wątrobę, jelita, tak? Gdzie mamy jelita i tak dalej. Także możemy to wszystko na sobie dziecku pokazać i e, wtedy ono dokładnie będzie wiedziało, aha, okej, tutaj są faktycznie te nasze narządy, tak? I później może to odwzorować na dziewczynce, może to pokazać na swoim rodzeństwie, na sobie, także są różne ewentualności. I e, ta właśnie zasada nauka przez zmysły, przez działanie jest o wiele fajniejsza niż jak mamy samą książkę i palcem dziecku coś pokazujemy. Także to jest o wiele, o wiele fajniejsze.
E, oprócz tego tutaj mamy taką e, książeczkę Ciało człowieka, gdzie są opisane te wszystkie narządy. Zaraz będą jeszcze takie karty, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. I tutaj mamy różne te narządy właśnie opisane, tak? Czyli jest rysunek, jak to wygląda, opis, czyli możemy od razu dziecku przeczytać, co tam jest napisane, za co jest odpowiedzialne jelito grube, nerki i tak dalej. A oprócz tego mamy, e, mamy człowieka, tak? I mamy kolorem zaznaczony, gdzie się znajduje konkretnie ten narząd. Według mnie to jest wspaniałe, bo od razu dziecko to widzi, tak? Widzi, że cała postać jest czarno-biała, a tylko kolorem jest to zaznaczone, czyli od razu widać, gdzie jest jaka część ciała. Jest to fajnie tak zobrazowane. Na początku, tak jak zawsze, są te, jest wytłumaczone krok po kroku, w jaki sposób wprowadzać te materiały. E, także warto to wszystko na początku tej książki przeczytać, jeszcze zanim pokażemy dziecku tą biblioteczkę. E, I tutaj jest jeszcze taki panek i są pokazane narządy w Twoim ciele. Ale oprócz narządów wiadomo, że my składamy się z innych rzeczy, czyli mamy kości, mamy nerwy, mamy mięśnie. Tutaj możemy to dopasować, czyli mamy takie, takie fajne e, przeźrocza. Tutaj, przepraszam, są trochę ubrudzone moim, e, przez mój dywan, który tak trochę włosia puszcza, włosie puszcza. I tak, możemy nałożyć te przeźrocza e, na siebie. Tak, w ten sposób po prostu nakładamy i mówimy dziecku, tłumaczymy, że my składamy się właśnie z różnych innych rzeczy, takich właśnie jak ścięgna, jak żyły, tak, jest układ krwionośny, jest kostny, jest układ mięśniowy i też uważam, że to jest super pozycja dla i przedszkolaków, i dla dzieci szkolnych, tak, żeby to wszystko wytłumaczyć, jak to jest związane. Myślę, że nauka w szkole byłaby o wiele fajniejsza, jakby miała takie, e, takie pomoce. Także oprócz tego, że są przeźrocza i na samym końcu mamy również karty, tak? W każdym zestawie są takie fajne karty i tutaj są również narysowane różnego rodzaju części ciała. E, na, jakby narządy są tutaj wszystkie, na, nie części ciała, tylko narządy są narysowane i oprócz tego mamy takie karty z podpisami, czyli dziecko może sobie e, po prostu e, dopasować konkretnie, jeżeli dziecko już czyta. Wiadomo, że dzieci szkolne już czytają, także to jest idealna też pozycja dla nich, jak i dla e, przedszkolaków.
Na końcu jest biblioteczka. Jest to zestaw składający się z książeczki i również z kart, bardzo bliski mi i moim dzieciom, ze względu na to, że bardzo dużo również pracujemy w naszym ogródku takim działkowym. I jest to biblioteczka Montessori Ogród. Wygląda tak. I zawiera ona karty z czterech serii. Są tutaj narzędzia ogrodnicze, ogródek warzywny, mieszkańcy ogrodu oraz kwiaty jadalne. Mamy naprawdę solidny plik, to jest jedna z dwóch takich części, czyli mamy, tak jak wcześniej, karty z, karty z podpisem, kartę bez podpisu i, e, i również sam podpis, czyli dziecko mm, w ten sposób sobie to do, dopasowuje, tak? Jeżeli umie już czytać, jeżeli nie umie jeszcze czytać, to dopasowuje po prostu i my na zasadzie lekcji trójstopniowej dziecko uczymy, co jak się nazywa, rozwijamy jemu słownictwo. Tak? Możemy również z takimi kartami, co ja e, zamierzam zrobić u, u mnie, pójść na działkę, żeby dzieci po prostu poszukały konkretnie tych przedmiotów i je również nazywały. Mam nadzieję, że podobały Wam się te zestawy, które Wam pokazałam. Warto jest, aha, jeszcze z tej biblioteczki ogrodu jest oczywiście książka i również są tutaj, e, jest napisane, w jaki sposób korzystać z kart edukacyjnych, jakie możemy zagadki robić z dziećmi, łączyć w pary, do czego służą dane narzędzia, tak? Jeżeli Wy nie, nie potraficie słownie wytłumaczyć sami na poczekaniu, do czego to służy, tutaj macie podpowiedzi. Jest trochę na temat tych warzyw, na temat tych mieszkańców ogrodu jest opis, także od razu możecie coś dziecku o tym opowiedzieć. Macie tutaj napisane, to jest bardzo fajne. Fajny taki, taki pomocnik dla rodzica i my na pewno ten zestaw zabieramy ze sobą na działkę, także on będzie u nas na działce. Mam nadzieję, że podobało Wam się opis tych czterech biblioteczek Montessori. Napiszcie w komentarzu, jakie zainteresowania mają Wasze dzieci i jak Wy staracie się ich zarazić jakimiś innymi tematami albo pielęgnować te, które one mają dotychczas. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, polubieniu mnie na Facebooku, śledzeniu na Instagramie oraz śledzeniu moich najnowszych kursów online. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!